Naprawdę kocham cię, skarbie, na zawsze. W pochmurny dzień przytul mnie, bo już jestem przy tobie, a kiedy już będziemy razem, to zapraszam na zakupy albo na co zechcesz. Kocham, kiedy się wtulasz we mnie, nie ma ciebie przy mnie, to patrzę, może ty też tam patrzysz, więc może wystarczy, a może jednak FC25. Dlaczego znowu się zakochałem bez litości, a może wolisz, jak ci zarapuję tym, jak spotkaliśmy? Nie chcę ciebie stracić, chociaż wiem, że tak może się stać kiedyś, ale każdy ma tą jedyną miłość. Kocham, kiedy się wtulasz we mnie, nie ma ciebie przy mnie, to patrzę, może ty też tam patrzysz, więc może kawiarnia lub sklep, a może spacer i może wystarczy, a może jednak FC25. Lubię rapować, ale nie często miłości, więc piszę wam prawdę, bo się zakochałem i znowu, chociaż tego nie planowałem, bo zawróciłaś mi w głowie, więc posłuchaj tego, bo to prawda. Kocham, kiedy się wtulasz we mnie, nie ma ciebie przy mnie, to patrzę, może ty też tam patrzysz, więc może i kawiarnia lub sklep lub, a może spacer i może wystarczy FC25. Mój skarbie, masz piękne oczy, w nich mogę zobaczyć, jak bardzo mnie kochasz, więc może kiedyś wyskoczymy na wino czerwone i może wtedy się pocałujemy w blasku księżyca i życzę nam szczęścia. Dziękuję za przesłuchanie.